Ach.
No do tej szkoły musimy iść, naprawdę.
Ale mi się nie chce do tej szkoły iść, Max.
Też nie.
Chodź, pójdziemy tam. Bo wstawię nam jedynki uwagi
Dobra. No, to idziemy lepiej.
i będzie źle.
Do tej klasie. Dzień dobry.
Witam na lekcji. Y, Witam.
Witam was, mało was coś dzisiaj jest. Coś mi się tak wydaje.
No niektórzy już odchodzi, niektórzy już odchodzi.
A, to już koniec tego, to jest już koniec, ostatni tydzień, no to tak. Co było na ostatnich lekcjach? Możecie mi przypomnieć?
Yy, no nie, nie.
Na nigdzie było chemia.
Na lekcjach było, jak działa redstone, jak działa piston od środka.
A, no tak. Dobra, dzisiaj piszemy tak. Świąteczne... Zapisujcie.
Ale nie,
Świąteczne
Świąteczne.
ale my nie mamy kartki.
lekcja na temat...
Poproszę kartkę.
Masz.
Też muszę. Okej.
Ale ja nie wziąłem.
Macie, ma, macie przynosić. Świąteczne mechanizmy
My, my, mechanizmy.
z redstone. Tak, dzisiaj jest siedemnasty dwunasty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak się z tym czujecie, że za niedługo Wigilia klasowa?
Cieszę się.
Ja się nie cieszę.
No to fajnie.
Bo każdy przynosi, bo każdy przynosi yy, to, co zawsze było psikane przez wilki.
A czemu się? To?
No tak, coś.
Dobrze. A więc tak, jak działa redstone?
Nie wiem.
Jak sądziło, że ma, działają mechanizmy.
Ja.
Dobrze. A więc...
Co, co, co ty robisz? Poterex, czemu wypierdziela?
Co to za jakaś karteczka na mnie? Tfu. Kto tym rzucił?
Nie ja.
To był on! O, on zawsze tak robi. Pamięta pan?
Nie ja. Ty.
Jak, jak, on dwa, jak on dwa miesiące temu rzucił w pana kartką, gdzie było napisane, że pan ma dwa I Q.
On. Nie ja.
Pamięta pan?
Nie ja.
To on zrobił.
No.
Ty byłeś. Ty.
Dobra.
Ty byłeś.
Piszecie za to kartkówkę. Nie zapowiedziałem.
Nie. <laughs>
Trzeba było siedzieć grzecznie.
No nie.
A nie, ty się rozsiadasz, ty siedzisz teraz tutaj, przy, przy oknie. Przy oknie.
Dobrze. Walona lub no
Ała! Teraz czułem, to jest z tej strony.
To by, to by nie, to był on. On po prostu, on po prostu rzucił we mnie strzałą.
Nie robię.
I się ode mnie się odbiło i pana uderzyło. Mówię panu serio, niech pan uwierzy.
Ja nic nie robię.
On, on taki psikus.
Jeszcze jeden.
Jeszcze trzeba napisać. Good afternoon.
Proszę pana, mam coś dla pana. Y, p- y, To jest od Maxa, to jest od Maxa. Max mówił, że mam to panu...
To nie moje, to nie moje, to nie moje, to nie moje.
Mówiłem sam. Ma, mam to panu dać. Proszę.
Nie jest moje. Nie jest moje.
Coś ty zrobił, Max!
To nie ja.
Ty.
Ała.
Coś ty zrobił.
Ała.
Otrułeś nauczyciela!
To nie moja wina.
Otrułeś nauczyciela!
Nie moja wina. To nie moja wina.
Ty. Ty, Maxie głupi.
Idę powiedzieć do dyrektora, idę powiedzieć historię.
Karetka dzwoń, karetka.
Klasy jedynka.
O nie.
Była z klasy.
Dobrze.
Obydwoje.
Przerwa jest.
Dostajecie po prostu jedynkę w uwadze.
Jest! Przerwa. Co robimy?
Idziemy, idziemy.
Dawaj, załatwiamy się w szkolnym kiblu.
Idziemy, idziemy, idziemy coś nielegalnego, idziemy tam do łazienki. Muszę iść do szafki. Jakie, muszę iść do szafki zobaczyć coś.
Akurat zmienili szafki, więc nie wiadomo. Ta nie jest moja, ta też, ta też, ta. To, ża to żadna szafka nie jest moja, nie wiem, gdzie jest moja szafka, mam to gdzieś.
No. Idziemy sobie usiąść.
A tam jest w ogóle ten dom, co...
Nawiedzony.
Do...
Pójdziemy sobie go, e, pójdziemy sobie wieczorem po szkole.
Ja tam byłem, tam jest strasznie.
Pójść.
E, Dzwonek jest, na lekcję, na lekcję, na lekcję.
Dzwonek.
Nie.
Niedobrze.
Tak.
Znaczy, o, już umrę. Muszę jedzenie.
To tak. E, Proszę napisać do końca swojej kartkówki
Dobra.
imię o tym.
Jak napisałem dawno.
Ej, ja, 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 mam pust, ja mam pustą kartkę. Mi się nie chce pisać sprawdzianu.
To tak. To jest kartkówka niezapowiedziana, nie sprawdzian. Ci dam sprawdzian. Tak. Max, dostajesz czwórkę,
Jest.
a ty dostajesz jedynkę, bo nic nie napisałeś. To tak.
Kiedy idziemy na stołówkę?
Później.
Albo.
To tak. E, e, teraz.
Idę spacer.
Ała! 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 Co to było?
Nie wiem, Max! Max coś w pana rzucił!
Nie ja, jest.
Max! Max coś w pana rzucił! To był Max, widziałem! Własne oczy, mam nawet tak...
Nie.
Tak, to był Max. Widziałem sam.
Max?
Nie byłem. Nie.
Max, Max, zaraz czekaj.
Niech, nie... Nie, nie.
Otwieramy szufladę. Max. Max ma same dobre oceny. A Poterex, Poterex. Tutaj.
Poterek. Masz jedną ocenę.
Jaką?
Teraz są jedynką, którą ci dzisiaj wstawiłem.
O, ale się cieszę. Miło.
Dobra, no to tak. Y, dzi- y, dzisiaj mamy godzinę wychowawczą. Co, co chcielibyście robić?
E, o!
Telefon.
Wie, wie, nie, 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 nie. Rozwalamy klasę.
Nie.
Good idea.
Ja rozmawiam.
No idea. Good idea.
Ja, kurde, klasę rozwalić! Już linijką, kurde, jedynie może bardziej poprosić. Co chcecie robić? Max.
E, przerwę, dłuższą przerwę trochę mieć.
No to... Won mi z klasy!
Dobrze.
Patrz won!
Jo, ale jest. Nudy dzień w szkole, nic nie, nie mogę co robić.
Poterex. Jak się zaraż mnie na e, rodzicielowi i będziesz mówił, że to ja, to dostaniesz.
Ale, ale to ty serio byłeś? Proszę pana, Max, skoro Max ci robi, Max.
Nie.
Max, Max, na pewno. Good idea.
O, masz tu szafkę, lecę szafkę.
Co dzieje?
Ej, nie, nic się nie stało. Max, y, po prostu, Max śpi. Max poszedł spać, śpiący jest. Jest noc, prawie.
Masz szafce. Coś ty mu zrobił? Ty myślisz, o, na Maxa będę zgadzał jeszcze wszystko!
Y,
Na Maxa, ja ci dam! Ja ci dam!
nie? <laughs> Pana jest niewinny.
Jak jesteś niewinny? Ja ci dam niewinny!
Proszę pana, przypadkiem nie, nie miała się lekcja zacząć? Dzwonek! Lekcja.
A więc tak, dzisiaj zrobimy sobie inaczej i porozmawiamy. Dlaczego znęcasz się nad kolegą? Dlaczego wsadziłeś go do szafki?
Bo on też mnie chciał wsadzić.
Max, tłumacz się.
To prawda.
Tłumacz się, a nie mówisz nieprawda, masz się wytłumaczyć.
Dobra. To on, to on, to on, ten, on mi po prostu w klasie dokuca, po prostu wrzuca rodziciela. I, za, i się wkurzyłem, i się wkurzyłem,
Się stało.
Proszę pana, ja mam nawet dowód, ja mam nawet dowód, niech pan to przeczyta.
i się wkurzyłem i dlatego.
Pokaż mnie to.
To jest przez Maxa napisane, on mi to dał. I powiedział, że mi grozi.
Napisałem, Maxa lubię wsadzać Poterexa do szafki. Hmm.
Widzi pan?
To nieprawda, nieprawda.
A więc tak.
Nie chcę iść do kantorka, proszę, nie chcę iść do kantorka.
Obydwaj dostaniecie po mordzie za to, za to, że siedzicie niegrzecznie.
Dobra.
A przypadek mam dwa serca.
Ja mam pół.
Czemu muszę iść do kantorka? Czemu będę musiał iść do kantorka później?
Aha.
Idę do kantorka na chwilkę.
Idź, nie wracaj.
Widzicie, mnie tam woła nauczyciel.
Proszę pana, Max poszedł do... Max powiedział, że szkoła to jest największe, największe głupstwo świata. Niech pan go ukara. Niech, niech, pan, niech pan go linijką pobije.
Idę znowu do kantorka, super.
No ci kazał iść do kantorka. Czy to jest kibel?
A.
To jest dziewczęcy kibel. Ja ci dam, kurde, z boku, ty. Ja ci dam, do, dam z tego kibla włazić.
Proszę pana, zaczęła się lekcja, pan musi przywie- przynieść Maxa.
Wiesz co? Nie. Ty musicie mieć oddzielnie lekcje, bo z wami się nie da. Wychodź. Max, Max, ty pierwszy wychodzisz.
Dobra.
Ja też wychodzę.